Cześć, witajcie. Dzisiaj zajmiemy się tekstem piosenki. Będzie trochę inaczej. Za chwileczkę Wam przeczytam fragment, może odgadniecie, o jaką piosenkę chodzi. Tu będzie pełne zaskoczenie. Posłuchajcie. Najpierw odprawię bagaż. Potem rozłożę skrzydła do lotu. Ciąży to, czego ode mnie wymaga dorosłość, na którą nie czuję się gotów. Nie czuję się gotów. Ten fragmencik tekstu, już zagadka będzie rozwiązana. Jest to tytuł Mały książę, wykonawca i autor tekstu, Avi. I bardzo to jest zaskakujące, że ten tekst w ogóle omawiam, ponieważ to nie jest żaden wiersz z tomiku poetyckiego, jednak bardzo mnie zainspirował, kiedy mój syn z nim do mnie przyszedł i mówi: Mamo, zobacz. Zobaczyłam i stwierdziłam, że po prostu warto omówić środki stylistyczne w tym tekście. Są ciekawe, są bardzo intrygujące odniesienia. Zatem zaczynajmy. Rozłoże skrzydła do lotów mamy nawiązanie do Ikara i do Dedala. Przypomnijcie sobie ten frazeologizm Ikarowe loty, który pochodzi z mitologii. Wiemy doskonale, co on oznacza, że. Właściwie kierowanie się takimi wielkimi pragnieniami może przynieść odwrotny skutek. Bo przecież pamiętamy Ikara, który wzbił się w powietrze i w ekscytacji zapomniał się, zapomniał, co powiedział mu ojciec, skończyło się to niedobrze i kar spadł do morza. Więc mamy w tej piosence takie przeniesienie, rozłoże skrzydła do lotu. Co to będzie za lot, tego nie wiemy jeszcze. Idziemy sobie dalej. Ciąży to, czego ode mnie wymaga dorosłość. Mamy przerzutnie, czyli słowo dorosłość przerzucone jest do następnej linijki. W ten sposób zakończona jest myśl, jakaś wypowiedź. Nie mamy tutaj znaków interpunkcyjnych, więc mówimy o wydzieleniu graficznym. Słowa są. Rozdzielone przerzutnią, aby zwrócić uwagę czytelnika, że właśnie ta dorosłość jest tu istotna w odczytaniu interpretacyjnym tego tekstu. Zwróćcie uwagę, że występuje personifikacja, czyli uosobienie. Ciąży to, czego ode mnie wymaga dorosłość. Zatem dorosłość jest traktowana tu jak człowiek, ponieważ jest wymagająca, a to jest cechą ludzką. Na końcu mamy powtórzenie. Dorosłość, na którą nie czuje się gotów, nie czuje się gotów. Jeżeli popatrzymy na słowo gotów, ono się powtarza na końcu wersów, będzie to epifora, natomiast cały ten y, fragmencik nie czuje się gotów, nie czuje się gotów, na pewno jest powtórzeniem. Dorośli chcą więcej i więcej. Mają stałą pracę i zmienne nastroje. Boziu, proszę. Ja nie chcę być duży, to jedyna rzecz, jakiej jestem pewien. Nie każdy dostaje na co zasłużył, a poza tym dorosły świat jest pełen jedynych wartości w banknotach i wody, co im wchodzi, jak woda, patrz, iskariota, miłości w mariotach, pozerów w nieswoich gablotach, talerzy rozbitych, jak w Roswell, przyciągania wszystkiego, co złe ciągłych zabaw cudzym kosztem i wypadania zębów z dziąseł. Ten właściwie fragment będzie fragmentem końcowym tego tekstu. Oczywiście odsyłam Was do całości. Można sobie zobaczyć, są takie możliwości w internecie, jak te wszystkie zwrotki po sobie następują i, i co mamy w refrenie. Natomiast my skupmy się już na tym, co mamy w tym fragmenciku. Dorośli chcą więcej i więcej. Oczywiście jest to powtórzenie, więcej i więcej w tym samym wersie. Dalej mają stałą pracę i zmienne nastroje. Proszę zauważyć, że mamy tutaj stałą i zmienne jako antonimy wyrazy o przeciwnym znaczeniu. Są jeszcze epitety, czyli najbardziej znane środki stylistyczne dla uczniów. Mamy tutaj stałą pracę i zmienne nastroje. Stałą epitet do pracy, ponieważ określa ten rzeczownik, i zmienne epitet do nastroje, ponieważ określa nastroje. Natomiast całe to sformułowanie, stałą pracę i zmienne nastroje, jest to antyteza. Boziu, proszę, ja nie chcę być duży. Jest to prośba skierowana do Boga, do istoty boskiej. Mamy wyraz będący apostrofą, czyli zwrot do kogoś lub czegoś, boziu. Natomiast słowo to jest o tyle ciekawe, że stylizuje nam wypowiedź podmiotu na wypowiedź dziecka. Tak, dzieci zwracają się do Boga. W dalszej części mamy pokazane antywartości ludzi dorosłych. Zaczyna się to od przerzutni. Świat jest pełen jedynych wartości, i następuje wymienianie tych wartości. Ten środek stylistyczny, znany z baroku, nazywamy enumeracją. No i zobaczmy, co tu jest wymieniane: banknoty, wódka, miłość w Mariotach. Mamy również kontekst do Judasza, Iskarioty. Dalej, pozerstwo. Rozbijanie talerzy, przyciąganie wszystkiego, co jest złe, zabaw, zabawy cudzym kosztem i w końcu wypadanie zębów z dziąseł. Te wszystkie wymienione elementy tworzą pewną całość, tworzą obraz ukazujący zachowanie niewłaściwe ludzi, kierowanie się przez nich antywartościami. Na koniec, jeszcze porównanie i wody, co im wchodzi jak woda. Porównany jest tu sposób picia wódki do sposobu picia wody. Chciałabym jeszcze zwrócić uwagę, że słowo woda to właściwie można powiedzieć zgrubienie od słowa wódka. Antoine są saint exupéry, mały książę. Wszyscy znamy tę piękną opowieść o chłopcu, który szuka przyjaciela i Podąża po planetach ku swemu marzeniu. Jednak okazuje się, że spotyka dorosłych, ale oni są dziwni. Za dużo pracują, są uzależnieni, nie wiedzą czego chcą, rządzą. Zdaje im się, że mogą oczekiwać autorytetu, chcą być oklaskiwani, są po prostu próżni i bardzo dziwni dla małego księcia. Natomiast w tym tekście, a w jego sytuacja jest nieco odwrotna, ponieważ yy, postać mówiąca nie szuka przyjaciela, szuka siebie samego, samego z dzieciństwa, szuka tego chłopca, który wierzył ludziom, ponieważ jak dorósł, zobaczył na czym polega świat dorosłych, jak oni się zachowują i wolałby nie dorosnąć po prostu.